Cześć, cześć kochani, Marek Malec z tej strony, z BestPalm kropka p l. E, do nagrania tego filmu zmusiliście mnie wy, to znaczy klienci Bestpalm, e, ludzie, którzy mnie obserwują na Instagramie, Facebooku i innych mediach społecznościowych. A już wam mówię dlaczego. Ostatnio pokazywałem dosyć sporo, znaczy do, pokazywałem w sensie w ofercie, że pokazywałem, że w ofercie są bardzo ładne y, daktylowce kanaryjskie. Y, z pniem małym, pięciu centymetrów, dziesięciu czy tam dwudziestu. Dzisiaj wrzucałem takie cudowne z pniem siedemdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów, potężne, piękne rośliny, tak? Ja wiem, że jak każdy patrzy, jak każdy patrzy, mówi palma, to widzi daktylowca kanaryjskiego. No, z większości ludzi tak się kojarzy, lub ewentualnie palma kokosowa, tak? To zależy kto, kto gdzie bywał lub no, jakie ma skojarzenia. Ale jestem trochę przerażony tym, co pod postami się dzieje. Nie, nie, nie o to chodzi mi, że ktoś hejtuje albo coś, broń Boże. Wręcz można by powiedzieć na odwrót. Ludzie zwariowali po tej zimie, tak powiem, w takim oczywiście dużym cudzysłowiu, tak? Tak jakby pierwszy raz w życiu tu przyjechali do Polski, lub jakby się dzisiaj urodzili. No nie wiem, ja tego w każdym razie nie rozumiem. Ja piszę w każdym poście, ile która palma wytrzymuje. W przypadku daktylowca, szczególnie dużego, piszę Phoenix canariensis minus sześć stopni, bo jestem pewien i daję se uciąć jajca, że minus sześć stopni dużemu Feniksowi e, liściom nic nie zrobi. Taki spadek krótkotrwały, tak? E, to jest luz. I co się dzieje pod postem? Dużo ludzi, dziesiątki, oprócz tego, że oczywiście pytają o cenę, e, to pytają, czy ta palma wytrzyma w naszym klimacie, czy ja ją mogę posadzić na dworze. E, piszę każdemu. Tak jak jest napisane w Polsce, tak jak jest napisane w poście, wytrzymuje do minus sześciu stopni. I pani mi dzisiaj odpisała, aha, to taka na nasz klimat. Ja mówię, jak to na nasz klimat? Przecież my mieszkamy w Polsce, a nie na południu Francji, gdzie tam owszem zdarza się minus sześć stopni, rzadko, bo rzadko zdarza się, owszem, czasem i minus dziesięć, ale rzadko. A pani do mnie mówi, no tak, ale u mnie w tym roku nawet nie było minus sześć stopni, ani raz. Zgadza się. U mnie była najniższa temperatura, na przykład minus siedem, przez kilka godzin. Nie było ani jednej doby, ani jednej doby z całodobowym mrozem. To znaczy takiej, żeby i w nocy był mróz, i w dzień był mróz. Nie było. Błagam was.
Nie dajcie się zwieść. Mieszkamy w Polsce. Rosja za granicą. Bardzo blisko. Mogą się uformować potężne wyże syberyjskie i może tu być minus piętnaście stopni. Czy wy naprawdę tego nie pamiętacie? Naprawdę wrzucałem ostatnio mapkę. To było dwa lata temu, dwa tysiące osiemnasty rok. piętnastego maja było minus chyba siedemnaście stopni. Maja, co ja gadam, piętnastego marca. Czy osiemnastego nawet było chyba minus trzynaście czy minus piętnaście stopni. To jest Polska. Yy, tak samo wrzucałem yy, drzewa oliwne. Ja wrzucam te rośliny nie po to, żebyście sobie je sadzili. Znaczy można posadzić, znam ludzi, którzy sadzą i daktylowce, i drzewa oliwne i je dobrze zabezpieczają. Oczywiście, tej zimy nie musieliby zabezpieczać drzewa oliwnego na sto procent, bo do minus dziesięciu nie ma z nim problemu. Daktylowiec u mnie tak samo by żył bez żadnego zabezpieczenia w tym roku. Ale ta zima nie jest normalna. To nie jest zwykła polska zima. To jest mega, mega anomalia. Co wcale nie znaczy, że tak będzie co rok. Naprawdę. Chciałbym, żeby tak było, ale moje chcieństwo nie ma tutaj nic do rzeczy. Nie będzie tak. Na pewno tak nie będzie. Yy, musicie sobie zdawać sprawę, że jeżeli piszę jakąś graniczną wartość, to znaczy, że jeżeli spada poniżej tej wartości, to trzeba daną roślinę, czy to jest palma, czy drzewo oliwne, zabezpieczyć. Zabezpieczyć to nie znaczy narzucić szmatkę, tylko to znaczy podgrzać, dostarczyć źródło ciepła. E, nie wiem, sto kotów, żeby ją otuliło, albo kabel grzewczy. Niektórzy stosują jakieś lampy, te świeczki, w sensie znicze. Jaki kto ma pomysł, taki ma. Chodzi o to, że musi być źródło ciepła. Jak narzucicie sobie agrowłókninę, ja już tu tłumaczyłem w filmach bardzo wielu, to nic nie daje. Naprawdę, testowałem to przez wiele lat. Narzucisz agrowłókninę, na dworzu jest minus piętnaście stopni, mam czujnik pod spodem, temperatura spada. Na przykład było zero w palmie, robi się minus dwa, minus pięć. Jeżeli minus piętnaście będzie trwało całą dobę, to będzie minus piętnaście pod tą osłoną, bo palma sama z siebie nie wydaje żadnego ciepła, więc skąd miałoby się wziąć pod nią ciepło? Jeszcze raz Was proszę. Nawet jeżeli klimat w jakiś spos-, w jakikolwiek sposób się zmienia, to ta zima jest naprawdę wyjątkowo nietypowa. Nawet jeżeli zimy będą coraz cieplejsze, to musicie brać pod uwagę, że mogą przychodzić spadki temperatur do minus dziesięciu, minus piętnastu stopni i musimy być na to gotowi.
A nie, że ktoś sobie kupi dużego daktylowca za trzy, pięć, dziesięć tysięcy, posadzi go i powie, pff, palma na nasz klimat. No nie na nasz klimat, bo gdyby była na nasz klimat, to byśmy mieli gaje palmowe, gaje oliwne. Nie mamy tego, dlatego, że żeby przytrzymać w Polsce palmy, trzeba je zabezpieczać, a bardzo wielu ludziom nie chce się tego robić i tego nie robią. Nie zabezpieczają, nie chcą mieć palm, a ta zima niestety zrobiła tylko z ludzi, w cudzysłowie nie obrażając nikogo, wariatów, tak? Dlatego, że od razu pomyśleli, no to super, to się zmienił klimat, teraz już będzie tylko gorąco, zimy nie będą miały w ogóle mrozów, będą rosły u nas wszelkiej maści palm. Tak, gdyby była taka zima co roku jak ta, to rosłaby i butia, i brachea, i daktylowiec, i siagrus nawet mógłby, mógłby rosnąć. No, mnóstwo jest takich palm, nie będę tego wymieniał oczywiście, bo każdy, kto się interesuje palmami, to coś na ten temat wie. Bardzo Was proszę jeszcze raz, nie sugerujcie się tą zimą. Specjalnie przy każdej roślinie, czy to jest palma, czy to jest juka, czy to jest drzewo oliwne, piszę, do jakiej temperatury wytrzymuje. To znaczy kup. Jeżeli chcesz, to posadź. Jeżeli nie, na zimę chowaj. Niektórzy na przykład chcą mieć daktylowce w pomieszczeniach, mają domy, które mają wysokość po siedem metrów. Naprawdę ludzie takie mają. Nie wiedziałem, ale takie są. Mają hale, gdzie mogą te palmy chować. Ale jeżeli posadzisz, możesz to zrobić. Pamiętaj, musisz być gotowy czy gotowa na to, że może przyjść taki mróz, że ją po prostu zabije, jeżeli jej odpowiednio nie zabezpieczysz. Zabezpieczysz znaczy dostarczysz jej źródło ciepła i zimno nie wedrze się i temperatura nie spadnie poniżej jej granicznej wartości. Tyle chciałem Wam przekazać. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Ja naprawdę, jako ktoś, kto zajmuje się sprzedażą, powinno mi zależeć, <laughs> żeby ludziom powiedzieć, tak, tak, kupujcie daktylowce, oliwki, tak jak tam gościu pisał jeden, cykas, cykas bez problemu, nawet w Zakopanem może rosnąć i na Gubałówce, bo jest ekstremalnie mrozoodporny. Ludzie wypisują niesamowite głupoty. Coraz więcej pojawia się pseudo specjalistów, którzy wymyślają po prostu brednie. Mi zależy, żeby palmy sprzedawać, żeby zapalmiać Polskę, ale z rozsądkiem. Każdy musi wiedzieć, jaka palma czy jaka roślina ile wytrzymuje. Musisz, musisz zdawać sobie z tego sprawę i być po prostu na to gotowym. Jeszcze raz powtarzam, nie bierzcie tej zimy pod uwagę, bo to jest taka jedyna. Może takie będą, a może nie. Tego nie wiemy. Życzę Wam, żeby oczywiście zimy były ciepłe.
Też sobie tego życzę, tak? Bo zobaczcie, wszystkie palmy pięknie rosną. Żadna, żadna nie była zakryta i chyba u nikogo z Was, bo po prostu nie było takiej potrzeby. I oby nie było. Bo ja jeszcze ciągle nie jestem pewien, czy nie przyjdzie jakiś mróz na przykład w marcu. Oby nie przyszedł, bo to jest najgorsze dla palm, ale to może w kolejnym odcinku o palmach. Życzę Wam wspaniałego dnia. Pamiętajcie, że zapalmiamy Polskę, ale w sposób rozsądny, z głową, a nie wyrzucamy pieniądze w błoto. I trzymajcie się. Miejcie się dobrze. Pozdrawiam Was z Dzierżoniowa. Subskrybujcie kanał. Cześć!